Właściwie we wszystkich Ewangeliach Pan Jezus mówił o sobie jako dobrym pasterzu, tym, który zna owce, tym, który poszukuje zagubionych owiec, tym, który przynosi owce do stada, do zagrody, tym, który jest bramą owiec, który oddaje życie za owce. I kiedy spotykamy się z Panem Jezusem po zmartwychwstaniu, jesteśmy razem z Nim nad Jeziorem Galilejskim i widzimy tę scenę, kiedy do Galilei przychodzi Piotr, przychodzą uczniowie, kiedy Piotr chce wykonywać zawód rybaka z powrotem, kiedy właściwie nie mają już nadziei, to wtedy Pan Jezus przemienia serce, otrząsa z tego, co nie jest właściwe i wprowadza Piotra i apostołów na drogę ich powołania z powrotem. I to jest takie bardzo piękne. I ciekawe, że motyw, jaki Pan Jezus wykorzystuje, to motyw dobrego pasterza. Pan Jezus mówi do Piotra: paś owce moje. Znaczy, bądź pasterzem. Bądź pasterzem nie swoich owiec, moich owiec, ale bądź pasterzem dobrym. Bądź pasterzem pełnym miłości. Dlatego pytam Cię na okoliczność miłości. Pan Jezus zwraca się do Piotra. Dziękujmy Panu Bogu za naszych pasterzy, zwłaszcza za pasterza, który zasiada na stolicy Piotrowej, za papieża Franciszka.